PlayStation dwa Slim, drugie PlayStation dwa Slim i uwaga, trzecie PlayStation dwa Slim. Chyba mam problem. Dawno, dawno temu nagrałem sobie film o PlayStation dwa, gdzie opowiadałem swoją historię, jak się w Lombardzie naciąłem na egzemplarz, który nie posiadał wentylatora i kombinowałem, co by z tym fantem po prostu można było zrobić. Nowy wentylatorek został do konsoli wlutowany, tylko pojawił się kolejny problem. Pierdzielony wentylator, a właściwie samolot startujący z płyty lotniska i wentylator wchodzi na maksymalne obroty tuż po uruchomieniu się konsoli i absolutnie nie chce zwolnić. Można grać, czyta płyty, wszystko działa, śmiga, funkcjonuje, tylko ten hałas, ten wybijający z rytmu hałas pracy konsoli. No, powiedzmy, że nie jestem człowiekiem, któremu się już chciało w to babrać i szukać rozwiązania tegoż to problemu, dlatego stwierdziłem, PlayStation dwa nie jest drogie, może uda mi się znaleźć jakąś, nie wiem, nową konsolę. Dlatego kupiłem sobie trzecie PlayStation dwa w pudełku, a właściwie to drugie, bo ten jeden egzemplarz, który tutaj mam, jest po prostu trupem na części, bez stacji dysków, ale z drugim wentylatorem. A PlayStation dwa w pudełeczku to fajna sprawa, ja jestem osobą, która ma oczywiście słabość do takich rzeczy. Po mojej lewej zresztą jest tego świetny dowód, więc fajnie mieć tę konsolę sobie w pudełku, pełne okablowanie z oryginalnym kontrolerem się udało dorwać, z dodatkową kartą pamięci i gierką w gratisie. W tym momencie wielkie podziękowanie dla pana Rafała z Allegro lokalnie, który mi ją sprzedał, bo tak go męczyłem w wiadomościach prywatnych, że aż nagrał dla mnie filmik na YouTube'a, jak sobie tę konsolę rozkręca, pokazuje mi, jak ona wygląda w środku i też jak wygląda kultura jej pracy. No, PlayStation dwa ma to do siebie niestety, że pomimo, że to są, jest najtańsze PlayStation możliwe do kupienia, aukcji jest mnóstwo, tak bardzo łatwo się jest naciąć na jakiś zdezelowany w jednym czy innym względzie egzemplarz. Także super sprawa mieć w końcu prawidłowo działający sprzęt w dosyć niezłym stanie, tylko najwięcej do szczęścia brakowałoby mi, gdybym miał telewizor C R T i mógł sobie do niego podpiąć tego playaka i na nim właśnie ogrywać gierki. A wraz z konsolą dostałem jeszcze gierkę na PlayStation dwa, jak wspomniałem, Tomb Raider Anniversary. Co prawda wielki minus, że w platynowej kolekcji, ale nie mam co narzekać. Pudełeczko jest kompletne, z instrukcją zarówno po polsku, jak i czesku. Płytka jest, wszystko śmiga, elegancko. Gierka ta została wydana z okazji dziesięciolecia serii Tomb Raider w dwa tysiące siódmym roku, czyli wtedy, kiedy już PlayStation trzy sobie istniało. I jest ona niczym innym jak remake'iem pierwszej odsłony, jak nie trudno zgadnąć, z dziewięćdziesiątego siódmego roku. I śmiga sobie dokładnie na tym samym silniku, co Tomb Raider Legend. I zdaje się, że to remake z kategorii tych ciekawszych, bo nie jest przeniesieniem kropka w kropkę nowych przygód pani archeolog w sztywne ramy oryginału, bo twórcy połasili się jednak na choćby zupełnie nowy projekt lokacji, co jest fajną sprawą. Fabuła jednak pozostaje ta sama i jak głosi pudełko, Cofnij się w czasie. Lara Croft zostaje wynajęta do odnalezienia mitycznego amuletu zwanego Skion. Poszukiwania zaprowadzają ją do zapomnianych światów pełnych przedziwnych stworzeń i innych istot, które również pragną zdobyć artefakt. Fantastyczna gra! Oficjalny magazyn PlayStation. Czy to jest trochę ten sam vibe, co oficjalny magazyn Nintendo, który wystawiał najwyższe noty Zeldzie i innym grom, które wyszły tylko na konsolę Nintendo? W Tomb Raider Anniversary czeka nas zatem bieganie po korytarzowych lokacjach umiejscowionych w Peru, Grecji czy Egipcie, mordowanie lokalnej fauny w postaci choćby dinozaurów, fajna sprawa, czy zagadki logiczne, które nie należą do szczególnie wymagających. Z dzisiejszej perspektywy muszę przyznać, że jest to raczej gra typu korytarzowa popierdółka, która współczesnego gracza raczej nie wwierci w fotel i której ukończenie powinno zająć około dwanaście godzin z hakiem. Choć muszę przyznać, że gdy uruchomiłem sobie tę gierkę na poczciwym Playaku dwa, to autentycznie zaskoczyłem się, jak ta gra dobrze wygląda na tej konsoli i graficznie nie odstawała jakoś szczególnie bardzo w porównaniu do gier, które pojawiły się w początkowych latach życia PlayStation trzy. Szczególnie jeśli też sobie spojrzymy na to, jak wygląda wersja z PlayStation trzy. I co ciekawe, z tej nowszej konsoli Sony to gierka ponoć jest bardziej zabugowana. A pozostając sobie dalej w temacie PlayStation dwa, do mojej kolekcji wpadła jeszcze Onimusha dwa Samurai's Destiny z dwa tysiące drugiego roku. Oczywiście, że zawsze najlepiej od jakiejś nieznanej sobie serii gier zaczynać od drugiej części, biorąc pod uwagę, że Onimuszy wyszło łącznie cztery odsłony. Trzy dyszki okazały się jednak być całkiem dobrą ceną, biorąc pod uwagę, że widełki cenowe nawet kończą się na stówce. Angielskie wydanie, pudełko kompletne, z książeczką, w której to znajdziemy sobie charakterystykę bohaterów, ekwipunku czy możliwe do wykonania akcje w grze. Co ciekawe, jest to też gra, która pojawiła się wyłącznie na PlayStation dwa. I pierwsze, co rzuca się w oczy w Onimusha dwa, to statyczna kamera a la pierwsze odsłony Resident Evil, trójwymiarowymi modelami postaci na prerenderowanych dwuwymiarowych tłach, czyli taki sam zabieg jak choćby w Resident Evil Zero. Onimusha dwa można określić najprościej jako survival horror rozgrywający się w feudalnej Japonii, podobnie zresztą jak jego pierwsza odsłona. Klepiemy się zatem z różnymi stworami czy demonicznymi samurajami, ale co ciekawe, w trakcie zabawy towarzyszyć mogą nam inni pomagający w walce bohaterowie, których przychylność musimy sobie najpierw zaskarbić, na przykład jakimś prezentem czy innym lizaniem tyłka. Nie jest to też gra w stu procentach liniowa, gdyż mamy bazę wypadową w postaci wioski, w której możemy pogadać z wieśniakami i porobić różne pierdoły przed wyruszeniem na konkretną przygodę. Capcom jednak odpowiedzialny za tę gierkę okazał się być w tej odsłonie kompletnym leniuszkiem pod względem lokacji, bo jest spory recykling tych, które widzimy w pierwszej odsłonie. Co też ciekawe, nie jest to tak do końca łatwa gra i już na normalnym poziomie trudności ponoć potrafi dać mocny wycisk, a czas przejścia około dziesięć godzin, więc fajna retro przygoda w feudalnej Japonii, szczególnie gdyby można było ją sobie ograć na telewizorze C R T. I pomimo faktu, że tak mogę sobie podłączyć mojego Playaka dwa do monitora, czy nawet do swoich pięćdziesięciu pięciu cali, bo mam stosowną przejściówkę i to działa nawet nieźle, tak jednak biorąc pod uwagę na takim większym ekranie, jak rozmieszczone są piksele, no nie sprawia to tak dobrego wrażenia, a jednak telewizor C R T, biorąc, prze-, biorąc pod uwagę jego funkcję technologiczne, jego technologię, to ma taki, jakby to można powiedzieć, uproszczając, naturalny filtr, który <laughs> niweluje pewne niedoskonałości gier tamtych czasów. I ostatnia gierka na PlayStation dwa, którą w ostatnim czasie udało mi się dorwać, to Alone in the Dark: The New Nightmare z dwa tysiące pierwszego roku. Również pudełeczko jest po angielsku, tylko niestety w tym przypadku zabrakło instrukcji i czuję się lekko oszukany. Szczególnie, że gierka jest możliwa za jakieś śmieszne sześć złotych do kupienia na Gogu na przecenie. Niemniej jednak nasze The New Nightmare to czwarta odsłona serii, która tak naprawdę zapoczątkowała gatunek survival horrorów w formie znanej nam współcześnie. Oczywiście, że mowa tutaj o dziadku, jakim jest Alone in the Dark z dziewięćdziesiątego drugiego roku, który nawet doczekał się w tym roku rebootu, a ten trochę przeszedł bez większego echa. Niestety też The New Nightmare raczej nie ma niczego w sobie szczególnego, co mogłoby wgnieść grającego w fotel. Podobnie jak w omówionej Onimuszy, mamy trójwymiarowych bohaterów na prerenderowanych tłach w towarzystwie statycznej kamery, choć w tym przypadku bohaterowie o wiele lepiej wkomponowują się w to tło i tak bardzo od niego nie odstają. A to jest o wiele bardziej szczegółowe i dynamiczne oświetlenie akurat robi tutaj fajną robotę. Alone in the Dark cztery ponownie daje okazję wcielić się w znanego z poprzednich odsłon detektywa Edwarda Carnby'ego, który wyrusza na Wyspę Cieni, na której to znaleziono ciało jego najlepszego przyjaciela, Charlesa Fiska. Eduardo chce pomścić jego śmierć i ustalić, jaki był cel prowadzonych przez niego badań. The New Nightmare oferuje również drugiego grywalnego bohatera, a raczej bohaterkę, Aline Kedrak, która towarzyszy Edwardowi w jego wyprawie, gdyż ma własny interes do załatwienia na Wyspie Cieni. Jak to jednak często bywa w grach tego typu, coś po drodze musiało pójść nie tak. I w wyniku katastrofy samolotu bohaterowie rozbijają się na wyspie i są od siebie odseparowani. Akurat mocną stroną The New Nightmare jest fakt, że dwaj różni bohaterowie to naprawdę dwie różne ścieżki fabularne i raczej nie ma tutaj mowy o powielaniu tych samych aktywności, co częste jest choćby w drugim Resident Evil. Jest to w gruncie rzeczy gra poprawna, taki staroszkolny survival horror, który może być miłym odświeżeniem giereczkowego doświadczenia dla osób lubiących ten gatunek i nie bojących się sięgnąć po jakieś starsze gierki, szczególnie, że jak wspomniałem, jest ona do kupienia na P C na Gogu za sześć złotych z kawałkiem na przecenie i tak naprawdę do przejścia w jeden weekend, bo w jakieś siedem godzin z kawałkiem. W tym momencie zmieniamy platformę, ale dalej pozostajemy w kategorii staroci, a moja ulubiona platforma PlayStation trzy i stare dobre Demon Souls z dwa tysiące dziewiątego roku. Gra, która tak naprawdę gdyby nie remake z dwa tysiące dwudziestego na PlayStation pięć, to prawdopodobnie zdechłaby sobie na PlayStation trzy i w cieniu serii Dark Souls. A w moje rączki wpadło wydanie najlepsze, bo po angielsku, kompletne z książeczką, ponownie z opisami różnych pierdółek i w naprawdę fajnym stanie, gdyby za bardzo nie było to używane. Ciekawe czemu? Tutaj od razu się przyznaję, mam pewną słabość do gier, które rozpoczynają nową serię czy całe nowe gatunki. W tym przypadku Demon Souls jest prekursorem podgatunku Souls-like'ów, którymi różni deweloperzy dość powszechnie bombardują nas od kilku lat. Gierkę już udało mi się ukończyć, co zajęło mi osiemnaście godzin z kawałkiem i takie moje ogólne wrażenie Są to najtrudniejsze albo najłatwiejsze Soulsy, z jakie przyjdzie nam zagrać, zależy od perspektywy. Najłatwiejsze, bo sama walka i sztuczna inteligencja przeciwników nie należy do najlepszych, a wyłącznie dwójka bossów spośród siedemnastu w tej grze sprawia rzeczywistą trudność. Jest to Souls najtrudniejszy, zostawiając go obok całej trylogii Dark Souls, przez mnóstwo utrudniaczy życia, bo po każdym zgonie tracimy połowę H P. Mamy tylko dwa sloty na pierścienie, brak jest estusów, bo leczymy się zużywalnym zielskiem, które trzeba kupować albo farmić, a udźwig postaci to nie tylko noszony przez nas ekwipunek ten na wyposażeniu, a całość itemów, które ze sobą taszczymy, przez co nie można zbierać każdego napotkanego w grze przedmiotu, jak leci, tylko odkładać je stosownie do schowka. Przede wszystkim jednak lokacje w tej grze są niezwykle ciasne i korytarzowe i gra ta jeszcze bardziej w porównaniu nawet do drugich Dark Souls karze nas za pośpiech i brawurę. Demon Soulsy są też grą o małej skali i bardzo konkretną przygodą, więc całkiem nie najgorzej wypchane są zawartością i muszę przyznać, że bardzo lubię bossów w tej grze, bo ci dzięki większemu skondensowaniu rozgrywki naprawdę wyróżniają się spośród siebie. Nie są oni trudni, ale zapadają w pamięć. I sporo jest tutaj fajnych rozwiązań, które urozmaicają zabawę. O Demon Soulsach chciałem też zrobić dedykowany im pełny film, w którym sprzedałbym wam o wiele więcej ciekawostek. Tutaj już od razu mogę powiedzieć, jeżeli chcielibyście się zainteresować O G wersją na PlayStation trzy, a macie chociażby PlayStation pięć, to nie warto, bo wydany remake jest bardzo wierny oryginałowi, a problem też jest taki z naszymi Demon Soulsami na PlayStation trzy, że serwery oficjalne już dawno nie działają i trzeba się połączyć z fanowskim serwerem, jeżeli chcemy mieć funkcje sieciowe. Fajnie, że jest to możliwe, fajnie, że to działa, ale w najlepszym wypadku spotkacie pięciu innych grających w tym samym czasie co wy. Jako że też jestem trochę nakręcony w obecnym stanie na gierki From Software, to nie mogłem obojętnie przejść koło okazji kupienia sobie Dark Souls Prepare to Die Edition na PlayStation trzy. Istnieją sobie trzy różne wersje Dark Souls i jaka jest zasadnicza różnica między nimi? Zwykłe Dark Souls wyszło sobie w dwa tysiące jedenastym roku, pierwotnie na konsolę siódmej generacji PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Wydane rok później Prepare to Die Edition jest wzbogacony o dodatek Artorias of the Abyss i było też poważnym spotkaniem z pecetami i było to spotkanie bolesne. I sam doskonale pamiętam, jak lata temu udało mi się kupić sobie Prepare to Die Edition na P C w Biedronce i problem był taki, że nie można było w gierce ani zmienić rozdzielczości, ta przy okazji była ustawiona na sztywne trzydzieści klatek na sekundę. Dodatkowo do swobodnego grania gierka wymagała podłączenia kontrolera, którego zupełnie nie miałem, a klawiatura działała tak połowicznie, a najgorsze w tym wszystkim było to, że funkcje sieciowe obsługiwał znienawidzony i niedziałający u mnie Games for Windows Live. Tak, do którego to serwerów nie potrafiłem się połączyć z niewiadomych sobie przyczyn. Tak zatem wydałem siedemdziesiąt złotych jakoś w dwa tysiące trzynastym czy czternastym roku, by nawet nie móc zostać zweryfikowanym przez bossa w tutorialu. I tak, Po latach teraz też wiem, że istniała fanowska aktualizacja, która naprawiała wiele bolączek Prepare to Die Edition, ale byłem wtedy na tyle nierozgarnięty, by nie umieć sobie poszukać takiej stosownej łatki w internecie i smutno przeleżała sobie gierka trochę na mojej półce. Obecnie Prepare to Die Edition na P S trzy kupiłem sobie przede wszystkim kolekcjonersko. Szczególnie, że ta wersja została już zastąpiona na znanych nam platformach remasterem z dwa tysiące osiemnastego roku, który przede wszystkim jest usprawnieniem technicznym i sieciowym gry i nie ma tak naprawdę sensu sięgać po inną wersję jak tą odświeżoną. Ja za to, jak będę sobie chciał ograć bardziej zabugowaną wersję Dark Souls i z umierającym miejscami klatkarzem, to mam ku temu świetną okazję. Ach tak, JoJo's Bizarre Adventure All-Star Battle R na PlayStation pięć. Idealnie komponuje się z plakatem po mojej lewej. Jeżeli chodzi o bijatyki, to jestem Jaroszem, bo dla mnie w dużej mierze wszystkie te Street Fightery, Mortal Kombat i inne Soul Calibur to prawie jedno to samo przez ich wspólny rdzeń zabawy i przez fakt, że nigdy nie wchodziłem w głęboko w ten gatunek gier. Po prostu trochę mi się zlało to w całość, choć tak, wiem, że każda gierka pomimo jednej drogi skręca jednak bardziej w swój styl. JoJo All Star Battle kupiłem sobie, bo oglądam obecnie animca i zdecydowanie jest to pozycja dla fanów Hirohiko Araki, bo bijatyka ta to po prostu jeden wielki fanserwis mający pięćdziesiąt jeden grywalnych postaci ze wszystkich partów JoJo, włącznie z tymi, które nie dostały adaptacji anime. Pograłem sobie trochę i powiem szczerze, że jest fajowo, choć gra ta, co ciekawe, to przede wszystkim remaster odsłony wydanej pierwotnie na PlayStation trzy w dwa tysiące trzynastym roku. Wzbogacony o lepszą grafikę i postacie rzeczywiście są ostre jak żyleta. Ulepszono przy okazji system walki, dodano nowe techniki, kombosy i nowych bohaterów. Jeżeli spełniacie dwa warunki, po pierwsze lubicie bijatyki i po drugie jesteście fanami JoJo's Bizarre Adventure, to myślę, że jest to gierka warta zainteresowania się, szczególnie że wyszła na wszystkie dostępne platformy, począwszy od P C, poprzednią generację, obecną generację i Nintendo Switcha. A przy okazji drugi part JoJo jest tym najlepszym i Hamon jest lepszy od standów. Pozdrawiam fanów JoJo i nie zapraszam do dyskusji. Nie no, możecie w sumie napisać swoją opinię, ja się nie obrażę, <laughs> tak sobie żartuję. Ale i tak Hamon lepszy. Słuchajcie, wiadomo, że najlepsze zostawiam na sam koniec i mam jeszcze dwie pecetowe pozycje do pochwalenia się. The Suffering z dwa tysiące czwartego roku wraz z wydaną dwa lata później kontynuacją Ties That Bind. I nie jest to szczególnie wylewne wydanie gry, chociaż z polskiej dystrybucji, co akurat fajne. Na spory plus, bo to nie jest zawsze oczywiste, gierka zainstalowała mi się bez trudu na Windowsie dziesięć i jest grywalna. Jedyny mankament to brak możliwości ustawienia bardziej współczesnej rozdzielczości. Cechy charakterystyczne The Suffering? Przede wszystkim jest to gra inspirowana Half-Life'em i twórczością Stanleya Kubricka, pełna przemocy, krwawej jatki i elementów tak zwanego body horroru. Fajna sprawa. W gierce wcielamy się w niejakiego Torka. Nasz protagonista prowadzony do celi więziennej został skazany na karę śmierci za rzekome zamordowanie swojej żony i dwójki dzieci. Niespodziewane trzęsienie ziemi jednak sprawia, że więzienie nawiedzają żądne krwi maszkary, a nam nie pozostaje nic innego jak wziąć sprawę w swoje ręce i wydostać się z tego piekła. Fabuła na pierwszy rzut oka brzmi jak po prostu luźno rzucona wymówka dla usprawiedliwienia settingu gry, ale wbrew pozorom jest całkiem rozbudowana i nieźle poprowadzona jak na akcyjniaka. Bo to od ciebie, graczu, zależy, jak bardzo będziesz chciał szukać puzli fabularnych do samodzielnego poskładania ich w jedną całość. W praktyce The Suffering jest strzelanką z elementami akcji pełną różnych potworów, przyzwoitym arsenałem broni i to, co lubię bardzo w grach, otoczenie jest w pewnym stopniu interaktywne z zagadkami środowiskowymi w pakiecie. Nie jest to przy okazji gra wyłącznie liniowa, bo oferuje kilka opcjonalnych ścieżek z zasobami do odnalezienia, czy napotkaniu na dodatkowe wydarzenia. Gierka ma też zaimplementowany mały system moralności, bo czasem na naszej drodze idzie spotkać wymagających pomocy N P C-ów, a to, czy im pomożemy, czy zostawimy ich samych sobie, od nas zależy. Niby pierdółka, ale każda taka decyzja wpływa na ukryty wskaźnik reputacji, który definiuje zarówno zakończenie gry, ale też w to, co naprawdę stało się z naszą rodziną. The Suffering jest pełno takich drobnych niuansów, które sprawiają, że w całokształcie jest to naprawdę solidny tytuł i oryginalny, wyróżniający się na tle innych wydanych na początku dwudziestego pierwszego wieku, choć niestety już dość zapomniany, bo nigdy nie był szczególnie popularny. Niestety nie mogę was teraz zachęcić do kupienia sobie The Suffering, bo gra ta została wycofana z cyfrowej dystrybucji i to całkiem niedawno, bo pierwszego września tego roku. Otóż sprawa wyglądała tak, że podmiot posiadający prawa do gierki Warner Brothers Wystosował sobie pismo do Goga, gdzie gra była możliwa do kupienia, by już możliwa do kupienia nie była. Śpieszmy się kochać, gry w cyfrowej dystrybucji szybko odchodzą, bo wiadomo, na Gogu też była usprawniona pod tym względem, że obsługuje już współczesne rozdzielczości i najzwyczajniej w świecie działa poprawnie na nowych systemach. Jedyny minus wersji z Goga? Niestety nie ma polskiej lokalizacji. Niemniej jednak, gdybyście kiedykolwiek mieli okazję sobie zagrać w The Suffering, to polecam, bo jest to naprawdę solidny tytuł. No jest ta słabość trochę do staroci jest, bo jak zobaczyłem Diablo dwa z dodatkiem Lords of Destruction w platynowej kolekcji, to stwierdziłem, o cholera, chyba trzeba wziąć. Co prawda gierkę mam już gdzieś zabunkrowaną na Battle kropka necie w cyfrowej wersji i to jeszcze ją kupowałem, zanim się ten cały remaster pojawił, to odświeżenie, a platynowa kolekcja jest o tyle świetna, że one zawsze wypełnione są naprawdę mnóstwem makulatury, którą nam odebrano. Niestety. I w tym przypadku mam dwie potężne instrukcje, jedną dla gry podstawowej, drugą dla dodatku, gdzie mamy opis lore, klasy postaci, możliwych skillów gier do nauczenia się i innych takich pierdółek. No po prostu jest wszystko wyjaśnione, co by się chciało o gierce wiedzieć dla takiego kompletnego lajka jak ja. Ale prawdziwym świętym gralem okazało się być to, że był paragon wsadzony w instrukcję i to paragon z dwa tysiące dziewiątego roku i okazuje się, że poprzedni właściciel kupił sobie tę gierkę wraz z innymi pozycjami W Empiku za siedemdziesiąt złotych. Kurna, aż by się chciało cofnąć w czasie i zobaczyć te półki sklepowe pełne platynowych kolekcji gier. O! Powiem szczerze, że nie czuję się osobą kompetentną, by opowiadać wam o ponadczasowości Diablo dwa, bo jest to hack and slash na tyle świetny, że śmiało można dalej zostawiać go obok współczesnych pozycji w podobnych klimatach. Czas był bardzo łaskawy dla drugiego Diablo i sam niestety nie mam wspomnień związanych z tą grą, bo jej fenomen całkowicie mnie ominął. Wiem jedno, jest to zdecydowanie gra do nadrobienia i jedna z ważniejszych produkcji w giereczkowym świecie. Na pewno jednak Diablo dwa względem swojego poprzednika jest grą dość przebudowaną, a wybór klasy postaci przestał być jedynie szablonem z innymi statystykami. Dostaliśmy w gierce naprawdę unikatowe klasy z własnym drzewkiem rozwoju umiejętności czy przypisanym ekwipunkiem, co wpłynęło na lepszą personalizację. Diablo dwa, jak typowy sequel, stał się grą większą i bardziej różnorodną, a i sama fabuła wyszła poza ramy jednego lochu pod jakąś tam wiochą jak w jedynce. Diablo dwa jest przy okazji jedną z najbardziej ambitnych gier swoich czasów, pomimo dość archaicznej warstwy technicznej na swą premierę. Wiecie, gra działała w niskiej rozdzielczości, a paleta kolorów wynosiła jedynie dwieście pięćdziesiąt sześć barw. Takie to też były wesołe czasy, kiedy to komputery rozwijały się bardzo sprawnie, więc gry z przełomu wieków różnią się od siebie drastycznie pod kątem technologicznym, a samo Diablo dwa ze swoją prerenderowaną grafiką dwa D konkurował z grami osadzonymi w pełnym trójwymiarze. Niemniej jednak walory estetyczne w Diablo dwa z perspektywy czasu nadaje mu naprawdę fajnego uroku i od co? Brudna fantastyka lat dziewięćdziesiątych w pełnej krasie, która przy okazji zapisała się w naszej świadomości ze względu na tryb sieciowy, ale też pełną polską lokalizację. No to akurat były świetne czasy, gdzie polska lokalizacja była naprawdę prawdziwym topem, sam Blizzard był przy okazji prawdziwym topem, a pudełkowe wydania gier naprawdę bogate. Teraz z tego co się orientuję, to chyba serwery sieciowe Blizzarda w Diablo dwa dalej sobie działają i jak ja tutaj mam C D K i zainstalowałem sobie oczywiście też tę gierkę z płyty, uruchomiła mi się bez problemu w okienku, podstawka nie chciała, ale po doinstalowaniu dodatku już wszystko śmigło, można grać, ale właśnie tryb sieciowy, okazuje się, że mój C D K został już przypisany do jakiegoś Battle kropka neta i na multi sobie nie pogram. Słuchajcie, co tam z innych takich współczesnych nowinek w naszym giereczkowym świecie? Ja na przykład ugrywam sobie teraz Space Marine dwa na peceta i powiem wam szczerze, wow, dobra gierka, świetna siekanina i wydaje mi się, że obok Helldivers dwa jedna z fajniejszych pozycji do takiego po prostu zwykłego chillu i do pogrania sobie ze znajomymi. I co ciekawe, Space Marine dwa jest grą, która przypomina produkcję wydaną nawet sprzed piętnastu lat na takie PlayStation trzy. Jest to dosłownie gra w starym stylu, z odświeżoną i współczesną grafiką, przez swoją korytarzową strukturę poziomów i liniową historię. Daje mi to naprawdę fajne, pozytywne odczucia i pokazuje, że wciąż na takie gry jest miejsce, biorąc pod uwagę, że otwarte światy wciąż nam odbijają się trochę czkawką. Bardziej skondensowana, zamknięta przygoda wciąż potrafi dawać mnóstwo fanu, szczególnie, że ej, Space Marine dwa to jest przede wszystkim piękna laurka dla fanów Warhammera.
Ci w tej gierce odnajdą się na pewno. Wszyscy inni lubiący dobrą akcję, nie bojących się korytarzówek również powinni się w gierce choć odrobinę zakochać, ale właśnie mocny jest też ten rdzeń sieciowy i postawienie rozgrywki przede wszystkim na kooperację, czy też ogólnie multiplayer, pojedynek gracz kontra gracz. O Space Marine dwa też chciałbym zrobić film, bo jest to też taki produkt trochę właśnie w starym stylu, ale w nowych ramach i jasne, już się pojawiło pełno filmów na YouTubie w tym temacie, ale swoje pięć groszy ze swojej perspektywy również chciałbym dodać. PlayStation pięć Pro zostało też zapowiedziane. Ech, tutaj nie wiem, czy warto strzępić jakoś szerzej na ten temat ryja, bo wiecie, jak to wygląda? Gdyby teraz można było się za przeproszeniem jeszcze bardziej wysrać na optymalizację gier, bo hej, mamy mocniejszą konsolę, co nam zrobicie? I sobie Sony trochę twarz wyciera faktem, że oj, bo obecnie mamy tryb jakości, tryb wydajności, ale wiecie, na trybie wydajności gracie tylko w trzydziestu klatkach, może by warto było coś z tym zrobić. No okej, dajecie nam nowy sprzęt, a gdzie gry, które rzeczywiście będą fajne, ekskluzywne i będą współgrać z tym sprzętem, nie mówiąc o zaborczej cenie osiemset euro w naszym regionie. Wiecie, że jeszcze ta konsola wychodzi bez dysku Blu-ray i musimy go sobie dokupić oddzielnie, tak samo jak podstawkę, i w praktyce sprawia to, że konsola prawdopodobnie w całym takim pełnym pakiecie będzie u nas w Polsce pewnie kosztować z cztery tysiące złotych nawet. Dla kogo to jest produkt? <laughs> Naprawdę, nie mam pojęcia. To absolutnie brzmi jak sięganie do naszych portfeli, gdyby Sony szukało teraz wszędzie kasy. Szczególnie, że ponoć po cichu podwyższyli też ceny kontrolerów DualSense'a o pięć dolarów. Wiecie, tu utopili kasę w Concorda i w inne swoje sieciowe strzelanki się nastawiają, a to jednak nie wychodzi. Astrobot pokazał, że ludzie też wolą zwykły fun prosty w gierkach. Tylko wiecie, jak jest z Astrobotem jeszcze przy okazji taki mały niuans? Sony zrobiło w tym przypadku tej gry dokładnie to samo, co Nintendo robi w swoich grach od ponad dwudziestu lat. Stawia po prostu na zwykły, prosty fun. I w przypadku Sony, jasne, jest to coś nowego, ale w przypadku Nintendo ich standard, który jak pokazuje praktyka, no jednak ludzie lubią. Zabawna sprawa, sam się zastanawiałem, czy nie zrobić jakiejś takiej dogłębnej analizy na zasadzie Quo Vadis PlayStation, bo Quo Vadis w tym przypadku trochę na dno. Już jakiś czas temu zresztą podejmowałem temat śmierci ekskluzywności konsolowej, ale to jest w sumie temat dodatkowy, a tutaj można by się było w pełni na temat PlayStation skupić, bo tak, jestem fanem tej marki, ze wszystkich konsol zawsze lubiłem najbardziej PlayStation i no nie bez powodu coraz bardziej przekonuję się do grania na P C. Ale tutaj akurat spotykamy się pozytywnie, by opowiedzieć sobie o fajnych gierkach, więc również Was zachęcam do podzielenia się, co tam obecnie ogrywacie albo co fajnego wpadło do Waszej kolekcji, czy to fizycznej, czy też nawet cyfrowej. Komentarze są dla Was, tak samo jak możliwość zostawienia oceny pod tym filmem. Dzięki Wam za dzisiaj, trzymajcie się i do jakiegoś następnego razu. Cześć!